W piątym rozdziale Ewangelii według świętego Jana znajduje się kolejna przypowieść, za pomocą której biblijni autorzy wyjaśniają, w jaki sposób możemy patrzeć na świat. Poprzez ograniczoną trójwymiarową perspektywę, czy duchową, nieznającą ograniczeń czterowymiarową. Ta przypowieść opowiada o bezsilnym, chorym człowieku, który siedział przy sadzawce, czekając na uzdrowienie. Jezus przyszedł do miejsca zwanego Betesda, co w aramejskim oznacza dom miłosierdzia, gdzie znajdowała się sadzawka mająca pięć krużganków, pośród których leżało mnóstwo chorych, bezsilnych ludzi, niewidomych, chromych, sparaliżowanych, czekających na poruszenie się wody. Anioł bowiem zstępował w stosownym czasie i poruszał wodę, a kto pierwszy wchodził po poruszeniu się wody, doznawał uzdrowienia, niezależnie od tego, na jaką chorobę cierpiał. Lecz tylko pierwszy zostawał uzdrowiony. Pierwszy, a nie drugi. Znajdował się tam pewien człowiek, który od trzydziestu ośmiu lat cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już długi czas, rzekł do niego: Czy chcesz stać się zdrowym? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. Gdy ja sam już dochodzę, inni wchodzą przede mną. Rzekł do niego Jezus: Wstań, weź swoje łoże i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje łoże i chodził. Jednakże tego dnia był szabat. Przypominam, że rozważamy przypowieści biblijne jako alegorię, personifikację tego, co dzieje się w naszych umysłach. Jak budujemy naszą mentalność. Sadzawka to twoja świadomość, anioł symbolizuje twoje wyobrażenie. W chwili, gdy uświadomisz sobie swoje pragnienie, twoja sadzawka zostaje poruszona. Pragnienie porusza umysł i serce. Chcieć czegoś to być poruszonym, mieć zakłócony spokój. Gdy czegoś bardzo pragniesz lub masz jasno określony cel, sadzawka, twoja świadomość jest poruszona przez anioła. Wyobrażenie spełnionego pragnienia. Powiedziano, że ten, kto pierwszy wchodzi do poruszonej sadzawki, jest zawsze uzdrowiony. Kto może przede mną wejść do sadzawki? Nikt, bo to ja posiadam prawo pierwszeństwa. Przecież to ja jestem tym, kim chcę być, z wyjątkiem sytuacji, w której co prawda uwierzę, że jestem tym, kim chcę być, ale pozostanę takim, jakim byłem do tej pory. Umieram wtedy w tym ograniczeniu. Zatem nie potrzebujesz nikogo, aby wejść do sadzawki, która jest twoją poruszonym pragnieniem świadomością. To twoja decyzja powoduje, że wstaniesz z łoża swojego pozornie wygodnego życia, weźmiesz swoje założenie i będziesz je nosił w swoim sercu, umyśle, tak jak chory nosił łoże.
Zrobisz to zakładając, że już teraz jesteś tym, kim dawniej chciałeś być. Żaden człowiek nie może wejść przed tobą w ten stan, bo jak ktoś mógłby wejść przed tobą w twoją świadomość? Już teraz w swojej świadomości jesteś tym, czemu jeszcze zaprzeczają twoje fizyczne zmysły. Czy jesteś wystarczająco odważny i bezczelny, aby założyć i być pewnym tego, że już jesteś tym, kim chcesz być? Jeśli odważysz się założyć, że już jesteś tym, czemu twój rozum i twoje zmysły teraz zaprzeczają, to jest właśnie moment samodzielnego wejścia do sadzawki. Zostajesz uzdrowiony, wstajesz, bierzesz swoje łoże i idziesz. Twoja odwaga i bezczelność dają moc, są Jezusem. Powiedziano, że Jezus uzdrowił chorego w szabat. Szabat ma mistyczny sens, oznacza wytchnienie po pracy, czas, kiedy już się nie martwisz wynikami, wiedząc, że znaki zawsze podążają za, nigdy nie poprzedzają. To znaczy, że najpierw musisz przedmiot swojego pragnienia umieścić w sercu, hołubić go jak skarb uczuciem wdzięczności, a dopiero potem znaki fizyczne udowodnią twoim zmysłom, że twoje pragnienie jest prawdziwe. Szabat to dzień ciszy, kiedy już nie pracujesz nad swoim założeniem, bo praca została ukończona. Szabat to czas, kiedy nie dopuszczasz do siebie opinii innych ludzi. Zachowujesz się tak, jakbyś już był tym, kim chcesz być. Już nic nie możesz zrobić, żeby urzeczywistnić swoje pragnienie. Przestań się więc zamartwiać tym, w jaki sposób to się stanie. Po prostu bądź świadom bycia tym, kim pragniesz być. Jeśli jesteś świadomy bycia wolnym, bezpiecznym, zdrowym i szczęśliwym i podtrzymujesz te stany świadomości bez wysiłku ze swojej strony, wtedy jesteś w szabacie, odpoczywasz w zaufaniu, że fizyczne dowody nastąpią. Kolejna przypowieść pochodzi z czwartego rozdziału Ewangelii, według świętego Jana. Jezus przychodzi do studni i prosi kobietę z Samarii, aby dała mu się napić. Na to rzekła do niego Samarytanka: Jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem z Samarytaninami unikają się nawzajem. Jezus odpowiedział jej na to: Oj, gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, prosiłabyś go wówczas, a dałby ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże wiesz weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię, z której pił i on sam, i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: Każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskającej ku życiu wiecznemu. Jezus prosi ją, żeby poszła i przyprowadziła męża. Ona powiedziała: Nie mam męża. Rzekł do niej Jezus: Dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem pięciu mężów, a ten, którego masz teraz, nie jest twoim mężem.
To powiedziałaś zgodnie z prawdą. Kobieta zostawiła swój dzban i odeszła do miasta. I mówiła tam ludziom: pójdźcie, zobaczcie człowieka, który mi powiedział wszystko, co uczyniłam. Czyż on nie jest Mesjaszem? Oto perspektywa. Jezus na podstawie jednego z aspektów życia kobiety mówi jej o przyszłości. Kontynuując przypowieść. Tymczasem prosili go uczniowie, mówiąc: Rabbi, jedz. On im rzekł: ja mam do jedzenia pokarm, o którym wy nie wiecie. Czyż nie mówicie jeszcze cztery miesiące, a nadejdą żniwa? Oto powiadam wam, podnieście oczy i popatrzcie na pola, jak bieleją na żniwo. Jezus już widzi rzeczy, na które ludzie czekają od czterech miesięcy lub czterech lat. On widzi je jakby w wymiarowo większym świecie, istniejące już teraz, chociaż fizycznie jeszcze ich nie widać. Wróćmy do pierwszej części przypowieści. Niewiasta z Samarii symbolizuje trójwymiarowego ciebie, ograniczonego logiką fizycznego postrzegania, a Jezus przy studni czterowymiarowego ciebie, duchowe postrzeganie i doświadczanie. Spór zaczyna się między tym, kim chcesz być według swojego serca, czyli ducha, a fizycznym postrzeganiem, który mówi, że nim nie jesteś. Większy ty mówi ci, że gdybyś się odważył przyjąć założenie bycia już tym, kim chcesz być, to wtedy stajesz się tym. Mniejszy ty z ograniczoną percepcją mówi większemu tobie, ma wątpliwości i wątpliwościami się kieruje. Nie masz czerpaka, nie masz liny, a studnia jest głęboka. W jaki więc sposób chcesz zaczerpnąć wody? W jaki sposób chcesz osiągnąć głębię tego stanu, nie mając środków do osiągnięcia celu? W jaki sposób? Jest pytaniem dyktowanym przez lęki oraz niepewność. Odpowiadasz z pozycji ducha. Gdybyś tylko wiedział, kto prosi cię o wodę, poprosiłbyś go, a ci jej dał. Gdybyś tylko wiedział, co w tobie sprawia ucieleśnienie stanu, którego teraz pragnie, porzuciłbyś swoje wąskie widzenie, przestałbyś ufać swojej wąskiej perspektywie i pozwolił to uczynić większemu tobie za ciebie. Następnie zostaje ci przypomniane, że masz pięciu mężów. Tych pięciu mężów to twoje pięć zmysłów, które funkcjonują według zasad fizycznej, ograniczonej perspektywy. I przez cały dzień i każdego kolejnego dnia twoje bezgraniczne zaufanie do nich powoduje, że uznajesz za prawdziwe to, czym one zapładniają twoją świadomość, narzucając, co masz uznać za prawdziwe. Obecnie jesteś w szóstej relacji, ale ten nie jest twoim mężem. Innymi słowy, ten szósty nie zapłodnił jeszcze twojej świadomości pragnieniem bycia kimś, kim według świata fizycznego nie jesteś. Pięć zmysłów, pięciu mężów zaprzecza realności twojego pragnienia. Ten szósty nie przeniknął jeszcze twojego umysłu tą rzeczywistością, której pragniesz. Nie masz jeszcze w sercu i w umyśle obrazu swojej prawdy. I dlatego nie pojawia się ona w twojej fizycznej rzeczywistości, aby dowieść twojego stanu mentalnego.
Ten, którego nazywasz mężem, naprawdę nie jest twoim mężem. Nie jesteś z nim tożsamy, nie jesteś jego żywym obrazem. Jesteś obrazem tylko tych pięciu zmysłów, a ten szósty, mąż nie mąż, jest twoim szóstym zmysłem. Ten szósty zmysł, przeczucie, natchnienie uświadamia tobie, że przez całe swoje życie akceptowałeś bezwarunkowo ograniczenia swoich fizycznych zmysłów. Były one dla ciebie wyrocznią. Teraz już wiesz, że to nie jest prawdą, że możesz wyjść poza ograniczenia, wręcz zwodniczość tych zmysłów, ale jeszcze nie masz na tyle odwagi, aby wyobrazić to sobie i być pewnym w swoim sercu swojego wyobrażenia. Bo przecież pięć zmysłów zaprzecza. To ja już jestem tym, kim pragnę być. Masz więc świadomość, jakie zadanie cię czeka, ale jeszcze zbierasz się na odwagę, aby zignorować umysł i zmysły, by w pełni zaufać duchowej perspektywie, którą wspiera szósty zmysł.